Dobra, udało się. Wszyscy spakowani, siedzą w aucie. Ja też już wychodzę. Krótki, rodzinny weekend, wyjazd, więc teraz pięć godzin drogi mniej więcej przed nami. Ale wy nas znacie. Ja tylko rzuciłam hasło, że jedziemy na weekend i coś tam zaczęłam z trasy dodawać, a już dostaję wiadomości, gdzie my jedziemy. Dużo osób zgadło. Jak to na wyjazdach, szalejemy z jedzeniem. No, trochę chyba przesadziłam, ale Grzesiek ma chyba już czwarte danie?
No.
Trzecie.
Gdzie czwarte? Przystawki to się nie liczą nawet.
Trzecie. Ale duże były te przystawki. Te pierożki to były Grzesia. Tak, tata?
To jest?
Dojechaliśmy. Patrzcie, jaki widok. Kocham tu wracać. Mamy tutaj w pełni wyposażoną kuchnię. Po drodze zrobiliśmy małe zakupy, jakieś kiełbaski, żeby sobie ugrillować. Wszystko tutaj jest, co jest potrzebne. Sypialnia numer jeden. Widok robi tutaj robotę. Sypialnia numer dwa. I idziemy na dwór. Ale cisza. Widziałam po drodze pana z owieczkami i cicho na to liczę, że będą tędy przechodzić. Często nam się go udawało właśnie tutaj spotkać.
A w dodatku mamy apartament z jacuzzi. Oj, ale tutaj jest cudownie. Więc dzisiaj na pewno będziemy z tego korzystać. E, Sauna też jest. I oprócz tego jest basen. Basen też z takim pięknym widokiem.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.